Cześć!
Cześć, cześć! Witamy w Gminnym Domu Kultury w Lini.
Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na pieczenie świątecznych pierniczków. Pokażemy Wam, jak upiec świąteczne pierniczki, jak je udekorować jutrem.
Ciasto jest już ugniecione i można je wstawiać do piekarnika, dlatego też ustawiamy piekarnik na 180 stopni. My zrobimy to z termoobiegiem. Ciasto zostało już porządnie przez Anię wygniecione, także możemy przystąpić do wałkowania. Oczywiście najpierw podsypujemy sobie odrobiną mąki. Bierzemy kawałeczek ciasta. Ja ten wałek może też troszeczkę obsypię sobie mąką, żeby mi się to ciasto nie kleiło. I teraz to trzeba rozwałkować gdzieś tak, Aniu, pewnie na 5 mm?
5 mm, pół centymetra, coś takiego.
Pół centymetra. Mhm.
Tutaj mamy takie bajeranckie pieczątki do pierników.
Instrukcja.
Napis, mamy renifera, mamy foremki, serduszka, bałwanki, misie, choinki, budki i też renifera.
Okej, <laughs> ciasto zostało już w miarę rozwałkowane, tak jak to powinno wyglądać. Bierzemy sobie jakąś foremkę, na przykład wspaniałego reniferka i wycinamy odpowiedni kształt. Pierwszy renifer gotowy.
Zrobiony. Serduszko.
To nie chcę ani zasłaniać. No dobra, będziemy się jakoś... Bałwanek. Tu będzie stało, to nie będziemy się kłócić.
Choinka.
I konik na biegunach. Pierniczki mamy już na blaszce. Piekarnik, jak widać, się nagrzał, ponieważ lampka nam zgasła. Otwieramy piekarnik i wkładamy pierniczki do środka. Możemy ustawić timer. Aniu, na ile?
10 minut.
Na 10 minut. Dobra, ok. I ustawiam timer na 10 minut. Ja mam nadzieję, że to są minuty, a nie sekundy. Ok. Był dźwięk, więc nasze pierniczki na pewno się upiekły. Co za zapach wspaniały. Potrzebne mi jest coś, czy mogę to wyciągnąć, więc muszę mieć jakąś ścierkę prawdopodobnie i mam ją już. Dziękuję, Aniu. Wyciągamy nasze pierniczki. Tak one oto wyglądają.
Do przygotowania lukru potrzebujemy dwa białka, czyli oddzielamy ze sparzonego jajka białko od żółtka.
Używając tym razem do tego noża.
Tak, bo miska trochę była za tępa. Miała za tępy rant. Trzeba oddzielić dokładnie, żeby żadna część żółtka nie wpadła do środka, ponieważ wtedy białko się nie ubije. Teraz tak, białka są wbite do miksera. Miksujemy na pianę. Chyba muszę to trochę przechylić, bo łapki nie sięgają. O, tak mi będzie łatwiej.
Teraz mamy białka, mniej więcej mamy takiej konsystencji. Nie są, są sztywne, ale nie są takie do krojenia nożem.
Nie na sztywno, tylko muszą być lekko oleiste.
Na dwa białka wsypujemy mniej więcej 3, mogą być 4 szklanki cukru pudru, bo konsystencję będziemy sobie później regulować wodą.
Regulować. Mhm.
Czyli wsypuję cały cukier puder. Teraz trzeba będzie dość szybko to zamiksować i tak. O właśnie. Ok.
Dobra, taka kluchowata trochę się zrobiła masa, ale ona nam się tutaj ładnie robi taka gładka. I chyba wystarczy, Aniu.
Tak, myślę, że jest idealna.
Czyli tak dwie łyżeczki wody wystarczyły.
Ja zaraz wezmę.
Piękny jest ten lukier.
No myślę, że jest ok.
Okej.
Jeszcze sprawdzimy. Jest mniej więcej tak. Ciągnie się,
Mhm.
ale nie spada całkiem z łyżki, zostaje.
Z łyżeczki. Mhm.
Ok, jest ok. Teraz pokażę, jak się robi tutki, szpryce do lukru, do zdobienia pierników z papieru do pieczenia. Rozwijamy sobie papier. Składamy w ten sposób na taki trójkąt. Zaginamy. Po tym boku odcinamy. Nie musi być super równo. Ważne, żeby było mniej więcej.
To jest twój patent czy z internetu?
Z internetu. W internecie teraz jest wszystko. <laughs> Ok. To na razie nie będzie potrzebne. Rozkładamy. Po zgięciu jeszcze raz tniemy.
O, tego nie wiedziałam. Zawsze mam problem z robieniem takiej tutki w domu.
Te tutki są dość małe, mniej więcej dwie łyżeczki lukru w nie wchodzi.
Mhm.
Jak więcej się włoży, można, ale wtedy idzie górą i niewygodnie się lukruje po prostu. I teraz taki trójkąt składamy jeszcze raz na mniejszy trójkąt. Zaginamy i też przecinamy.
I też przecinamy? I taka tutka jest jednorazowa.
Można użyć 2-3 razy. To znaczy tego samego dnia, bo ich się nie bierze.
Jasne.
Już pewnie z takiego trójkąta będziemy robić tą tutkę taką właściwą, bo mniejszy byłby to troszkę bez sensu.
Tak, z takiego trójkąta składa się tutkę. Ok. I teraz tak. Najwygodniej położyć sobie tym ostrym końcem do nas.
Poczekaj, poczekaj, bo ja będę robić to samo co ty. Dobra, kładę ostrym końcem do siebie.
Tak.
Mhm.
I teraz łapiemy sobie tutaj za dwa te rogi i zwijamy w ten sposób.
Rogi. Aha.
Ja zawsze ten prawy rożek biorę tak o pod spód, a ten na górę.
Aha, w ten sposób.
Tak.
Okej, dobra. I tak to bym coś innego wymyślił.
Trzeba złapać i tutaj trzeba wymanewrować palcami, żeby nam się taka tutka zrobiła z zamkniętym rożkiem.
Z zamkniętym rożkiem.
Z zamkniętym rożkiem. Z zamkniętym rożkiem. Trzymamy palcami. Tak tutaj sobie trzymam. O, nie wiem, czy widać.
No.
I teraz po prostu to, co tutaj mam na dole, to musimy zagiąć do wewnątrz. W ten sposób. I się trzyma. I jest taki rożek.
To trzeba bardzo uważać, bo to leciutko się poruszy i już tam ten koniec się otwiera.
Tak. Jeszcze raz. Szerokim bokiem na zewnątrz, ostrym do mnie. Zwijamy. Zaciskamy. I to do środka. I mamy rożek. Można sobie tutaj podkleić taśmę klejącą na przykład.
Mhm. Trochę mi ta końcówka nie za bardzo wychodzi. W tamtej pierwszej mi trochę lepiej wyszła, bo się robi otworek jednak. No i co teraz?
Może być, bo i tak chyba do tego lukru będziemy go poszerzać.
Dobra, to może być.
Dobra. Tutki są. Teraz chyba najprzyjemniejsza część całej produkcji pierniczków, czyli lukrowanie. My zrobimy lukier w czterech kolorach. Białym, zielonym, czerwonym i niebieskim. Mamy cztery pojemniczki. Lukier, który przed chwilą przygotowałyśmy, teraz podzielimy sobie na cztery części.
Więc tak. Jeden lukier robimy biały. Jeden robimy czerwony. Ja mam takie barwniki spożywcze, kupiłam sobie na Allegro. Bardzo dobrze barwią. Czerwony nie wychodzi różowy, tylko jak czerwony. Robię to w rękawiczkach, ponieważ te suche barwniki intensywnie barwią dłonie. Zaraz pokażę, jakie kolory tu pięknie wychodzą. Wsypałam tylko troszeczkę. Teraz trzeba wymieszać. Zielony. Taki czy intensywniejszy?
Może być taki, jest ładny, zielony, żywy, taki jasny. I co, im więcej tego barwnika, to on będzie ciemniejszy, tak?
Tak, ciemniejszy, bardziej intensywny. I niebieski. Bierzemy sobie tubkę. Tutaj zaczniemy od niebieskiego lukru. Nakładamy.
To taki lukier gęsty, że tak ciężko chodzi. Ale taki ma być.
Taki ma być. Ok. I teraz zwijamy sobie tą tubkę w ten sposób, jakby popychając ten cały lukier do samego rożka.
Do przodu.
Jak on się tu znajduje? Tutaj jest mała dziurka. Jest.
Może wystarczy taka dziurka.
Zobaczymy.
Aha, robimy sobie próbę.
I robimy sobie próbę na talerzu. Myślę, że jest ok.
Wow.
Proszę, czy chcesz naładować sama?
I oczywiście, że chcę sama spróbować naładować.
Proszę bardzo. Proszę.
Cała frajda. No, mówisz, dwie łyżeczki wystarczą do takiej tubki.
Dwie łyżeczki, tak, bo później jak się da więcej, to po prostu on tutaj bokami wychodzi, nie?
Aha, dobra. Żeby nie przeładować tego.
Tak. Zrobię czerwony.
I mówisz, że tą tubkę potem można jeszcze
Do tego samego koloru można spokojnie użyć, tak.
do tego samego koloru, jasne. Czyli tak, teraz sobie muszę to na dół. Ok, to już jest. Nie, to i tak pewnie sobie łapska pobrudzę tym lukrem.
Można oblizać. <laughs>
Moi kochani, dzisiaj w Domu Kultury popisywała się swoimi umiejętnościami kulinarnymi Ania Stelmaszyk, która jest również osobą, która działa w Teatrze Prostolinijnym. Znamy ją między innymi ze sztuki Jajka w pomidorach i jeszcze i biuromatrymonialne.com.
Dokładnie. Biuro matrymonialne.
Ten cały materiał tutaj dzielnie kręci Tomek, którego nie widać za kamery, ale wierzcie mi, że on tam jest. Co możemy powiedzieć? Ten okres świąt jest dla nas wszystkich wyjątkowy. Przede wszystkim dlatego, że nie możemy się spotykać. Zazwyczaj w tym czasie w Domu Kultury odbywały się spotkania wigilijne z sekcji działających przy GDK, chóru, Teatru Prostolinijnego, Kaszubskiej Rodzezny, orkiestry. Moi mili, zadałam Ani pytanie, czy można wróżyć z pierniczków. Można.
Można.
Nasze pierniczki powiedziały nam, że w przyszłym roku to pandemia cała się skończy i wrócimy do normalności.
Dokładnie.
Tego, moi drodzy, na te święta i na najbliższy rok bardzo serdecznie, z całego serca Wam życzymy.